Ahoj, tutaj Justyna z Githago Art. Przychodzę dzisiaj do Was z nowego miejsca. Ci, którzy mnie oglądają, mogą zauważyć, że tło, chociaż podobne, wygląda troszeczkę inaczej. Także witam Was w mojej nowej pracowni. Niedawno się przeprowadziłam i od teraz filmiki będą właśnie tutaj. I przychodzę dzisiaj do Was z niestandardowym filmem. To też będzie DIY, ale nieco inne, ponieważ ci, którzy obserwują mnie na Instagramie, jeżeli nie obserwujecie, to zapraszam. W opisie znajdziecie link, o właśnie. Ci, którzy mnie obserwują, wiedzą, że ja kocham herbatę i bardzo często, kiedy wrzucam moją herbatę na Insta Stories, dostaję pytania, co tam jest. Otóż ja robię bardzo różne dziwne mieszanki różnych herbat i z różnymi dodatkami. Część normalnych osób twierdzi, że tego się nie da wypić, ale Wam pokażę takie, które moi goście bardzo lubią. O, może tak bym to powiedziała. I dzisiaj pokażę Wam pierwszą z tych herbatek i poczekam na Wasz feedback, czy w ogóle tego typu wideo Wam się podoba, bo nie ukrywam, że będzie teraz trochę zmian na kanale. Także będą pojawiać się różne filmy, takie około DIY, ale też czasami będą takie pogadanki i zresztą sami zobaczycie. Ok, więc czego potrzebujemy, żeby zrobić moją ulubioną herbatę, szczerze mówiąc? Koteł tutaj też postanowił się pokazać, nie wiem, czy widać go w kadrze, ale w kadrze drugiej kamery na pewno go widać. No nieważne, no w każdym razie, o, już sobie poszedł. W każdym razie no, to się wytnie, to się wytnie. Czego potrzebujemy? Ja już sobie zaparzyłam herbatkę, to jest herbatka typu Earl Grey. Używam do tego takiego typu zaparzacza, bardzo go lubię i bardzo lubię ogólnie herbaty sypane, one mają bardzo fajny aromat. Zaparzam zazwyczaj sobie herbatkę w takim czajniczku, w takim albo nieco większym, to zależy jaki mam nastrój. Więc ja już sobie tą herbatkę zaparzyłam. Jeżeli to jest herbatka czarna, to po prostu potrzebujecie gorącej wody, kilku minut i już jest zaparzona herbata. Będziemy dzisiaj potrzebować także cytrusów, czyli cytrynka i pomarańczka. To jest po prostu sztos, jak macie pomarańcze w herbatce. Do tego trochę miodku. Ja mam miodek lipowy od Eweliny. Ewelinka, pozdrawiam Cię. I potrzebujemy jeszcze korzeń imbiru i goździki. Nie wiem, czy je tu widać, ale tu one naprawdę są. Naprawdę są te goździki. I cynamon. Cynamon to jest coś, bez czego herbatka jesienna nie może istnieć. Kiedy jesteście w parku i jesteście na pięknym spacerze, jest pięknie kolorowo, ale nie ukrywajmy, bardzo zimno, bardzo, bardzo zimno i wracacie już do domu z tego spaceru, to marzycie tylko o tym, żeby Wam było cieplej. I taki cynamon w herbacie sprawia, że jest po prostu od razu dużo, dużo lepiej. No więc jak macie już cynamon, to mój ulubiony składnik, zasłonię się teraz, ale Ten cudowny rozmaryn jest tego wart, naprawdę. Uwielbiam rozmaryn w każdej ilości, bardzo dużo go dodaję do herbaty i do kawy. Tak, do kawy też. Także rozmaryn świeży. Jeżeli nie macie świeżego, to jak najbardziej możecie użyć suszony, ale od razu mówię, że on nie jest do końca wtedy taki aromatyczny. I tutaj w tym motylku, który nie wiem, czy też jakoś super dobrze widać, jest trochę cynamonu tartego, to jakbyście nie mieli takiego w lasce, to taki też się nadaje. I jest odrobina papryczki chili. Tak, dodaję chili do herbaty. Także tyle z dziwności. No i co? No i teraz pozostaje nam jedynie wszystko pokroić i zrobić herbatę. I przy okazji może zaprosić gości. Ok, bierzemy nóż, więc zabieramy się za krojenie. Wszystko zależy od tego, czy bardzo mocno lubicie cytrusy, czy nie. Ja zazwyczaj daję sobie tylko pół plasterka cytrynki. Taki malutki plasterek, ale za to zawsze daję dużo więcej pomarańczki. Także o, pomarańczkę też kroimy w plasterki. Boże, mam nowy nóż i to jest naprawdę niesamowite, jak on kroi. Zazwyczaj kroję sobie jeszcze w takie połóweczki. I jeszcze troszeczkę. Tak, ja zawsze robię taki Tetris z owoców. To jest u mnie normalne. Dobra. I teraz do jednego takiego plasterka pomarańczki wkładam goździki. W zależności od tego, jak bardzo lubicie goździki, ja lubię bardzo, możecie sobie dawać ich więcej albo mniej. Ja zazwyczaj daję ich nawet do 10, do jednej herbatki, bo one mają fantastyczne działanie, nie tylko rozgrzewające, ale też przeciwzapalne, więc na jesień są idealne. Jak Was boli gardło, to od razu polecam zjeść sobie takiego jednego goździka. Są też przeciwbólowe, więc dodatkowo mają taki super atut. O, jeden mi tu wpadł. No już trudno, tam zostanie. Ok, no więc mam cynamon. Do tego już wygląda fajnie, nie? I do tego obcinamy troszeczkę, tylko troszeczkę. To nie jest troszeczkę, ale ja lubię. Żeby tak jeszcze ładnie wystawał. A, jeszcze imbirek. Jak mogłam zapomnieć o imbirze? No i tutaj też zależy. Jeżeli bardzo lubicie imbir, tak jak niektórzy tutaj, to możecie go nawet zetrzeć i wtedy jak go zetrzecie, to będzie miał bardziej intensywny smak i aromat. Ja akurat teraz pokroję sobie w plasterki i dam cztery takie plastereczki. Dorzucam. Ale fantastycznie. Ok. I teraz nalewamy herbaty. Wiecie, że jestem dobra w rozlewaniu płynów, nie? Na ostatnich moich filmach miałam tylko wodę i za każdym razem ją rozlałam. Nie, raz to było smoothie, jeszcze nie na mój koc. Także teraz po prostu wszyscy zaciśnijcie mocno kciuki, a ja nalewam. Jej!
Ekstra. I na sam koniec dodajemy miodek. Pamiętajcie o tym, że ta herbata nie może być wrząca. Ona musi troszeczkę ostygnąć, bo jeżeli dodacie do wrzącej herbaty miodek, to on straci swoje właściwości, a tego nie chcemy. Ja daję miodku całą jedną łyżeczkę, bo lubię miodek. Jestem trochę Kubusiem Puchatkiem w tym temacie. Mieszamy. Nie powinno się stukać o ścianki, ale nikt mnie tutaj nie słucha, a Laki o tym nie wie. Dobra. Zmieszane. I na sam koniec dodajemy dosłownie szczyptę chili. Jeżeli nie lubicie chili, to go nie dodawajcie oczywiście. Skład tej herbatki, ja na przykład nie lubię ostrych potraw, ale chili w herbacie dodaje takiego super aromatu. Jest taka spicy, nie wiem jak to inaczej wyrazić, bo w języku polskim nie ma takiego fajnego słowa na to. Ona jest taka rozgrzewająca mocno i ma niesamowity aromat, jest podkreślony po prostu ta pomarańcza jest podkreślona tym chili. Także słuchajcie, tyle. To jest właśnie moja herbata zimowa, jesienno-zimowa właściwie, którą piję zawsze, kiedy wracam ze spacerów, z pracy i nie tylko. Piję ją też rano, po południu, wieczorem i ogólnie piję bardzo dużo herbaty. Tak, także co chciałam jeszcze powiedzieć? A, wiem, co chciałam jeszcze powiedzieć. Jeżeli podobał Wam się film, to będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie mi kciuka w górę, to jest zawsze dla mnie super motywujące. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, a lubicie DIY, lubicie rękodzieło i chcielibyście trochę więcej oglądać tutoriali, to zasubskrybujcie kanał, na pewno będzie się pojawiało teraz więcej filmów. I odwiedzajcie mnie na Instagramie, tam pojawiają się dodatkowe foty, Insta Stories, pogadanki i różne fajne rzeczy. I jest jeszcze blog. I na blogu też pojawiają się fajne artykuły. Ostatnio pisałam o Instagramie, więc tym bardziej Was zapraszam. I co jeszcze? Chyba tyle. Tak. To już tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym tutorialu. A zdradzę, że będzie to tutorial z taką fajną, malutką makramą. No dobra, nie będzie aż taka malutka, będzie trochę większa, ale będzie bardzo fajna. Także do zobaczenia w następnym tutorialu. Pa!